Zazwyczaj, gdy ktoś z nas zdecyduje się pojechać w straszne lub opętane miejsce, nic się nie dzieje lub to tylko wyobraźnia płata nam figle. Jednak wraz z grupą śmiałków zdecydowaliśmy się pojechać w pewne okoliczne mokradła, na których to podobno elektryka w samochodzie wariuje, a na filmach zarejestrowanych w okolicy słychać krzyki lub same filmy są uszkodzone. Legenda głosi, że na mokradłach stał kiedyś kościół. Postanowiliśmy to sprawdzić. Film, który zaraz zobaczysz, nie był w żaden sposób przerabiany, a wszystkie sytuacje na filmie są jak najbardziej prawdziwe.
Także wiesz, ja to wszystko muszę, wiesz, od zera.
Nawet wybiera tareczki.
Pokaż chwilę. Która jest słabsza? Ta jest słabsza?
Znaczy ta mocniejsza jest. No i bo jedno ma i słabsze trochę ma. Bo dwa światła ma.
A druga? Jest dobrze. W razie czego. Ważne, że naładowane.
Zobacz.
Ty to mogłeś wstecznym tu wjeżdżać.
Ja już.
To żeby...
Dziwny zapach, który.
No tak jakby...
Czujesz?
No to od silnika, to wiadomo.
Pa, tu na lewo, tu.
No serio, coś tu jest? A tu trzeba w las wejść jeszcze?
Co? No?
Dobra.
No chciałeś, nie?
Ale ja tam nie wchodzę.
No chodź.
Ja dziękuję bardzo.
Chcesz w samochodzie?
No chodź.
No.
Na pewno?
No.
No to ja idę z nimi.
Sama w samochodzie?
Coś daj spokój, ej.
Co?
No.
No się, żeby...
Ja tam nie idę, ja nie. Ja...
Ja nie wiem, czy nie zapadnie w te bagno.
No właśnie, ja nie chcę tam wchodzić, bo to...
Ja nie wiem, czy w te bagno nie wejdziemy.
Kaflak.
To idź pierwszy, nie? Jak chcesz to...
Coś tam nic nie ma, las normalny.
Ty, posiedź tam. Chodź, zobacz. Posiedź tam. Co tam jest?
Nic.
Na pewno? Ała. Jest głąbek.
To jest dziwny zapach jakiś taki.
Chodź ją nabierzemy.
Czujesz?
Ej, chodź ją nabierzemy i będziemy...
Mama, weź, wyjdź.
Bekę robicie.
<laughs> Jo, bekę! Weź, wejdź, ej.
Ej.
Nie.
Zawsze tak miga światło.
Gdzie?
Te.
Jak to?
No.
No, nigdy nie widziałem.
Nie świeci.
No, bo ono migało, jak wyszliście.
Ja. <laughs> Jak to migało?
A widzieliś to?
No, to było tak. Wyszliście i za chwilę migło i zgasiło się i zapaliło się.
Dobra, ja już tam nie wchodzę, ale...
Jak to?
Masz to. Nie wiem.
To są nowe baterie przecież.
Trzymaj. Ale jaki tam jest zapach w ogóle? Ja. Ale jak czaisz, co tam jest?
O ja pieprzę.
Nigdy w życiu. Jedź stąd.
Nie, dobra, jeszcze raz.
Ja też idę. Za mało emocji.
To żartowanie.
Tak, taki joke.
No to chodź z nami.
Ej, chodź z nami!
On znowu się
Co? Też dobrze działa.
No masz tą latarkę, to on coś dałem ci czy nie?
Też chodź z nami, ej.
Chodź, to nic, chodź.
Tam, tu jest, o, tu jest.
Co się dzieje? Coś nic nie zrobiłem.
Kurwa, gasi się i się pali.
Ajo.
Co jest, kurde?
Patrz, patrz.
Patrz, jak drzwi się otwierają, nie to.
Zobacz, ale poważnie, zobacz.
Ale drzwi są otwarte.
Cicho, cicho.
Stąd.
No.
Teraz na serio jedź.
A to straszne, naprawdę.
Możesz, panie.
Nie.
Ja tu siedzę. Kurwa, gasi, zapala, gasi, zapala.
Nie, na serio kiedyś w dzień tu przyjedę, nie? Ja w dzień tu muszę przyjechać.
Po powrocie do domu i chwili oddechu przyjechaliśmy ponownie, lecz tym razem drugim samochodem.
No, ale na razie nic się nie dzieje.
No, na razie, wtedy też się nic nie działo. A weźcie, nagrajcie. Wejdźcie tutaj tylko na drogę i nagrajcie tak wszystko.
Wyłącz światła.
Mhm.
No to wchodźcie sobie.
Pan z tyłu się pali coś.
To stop, poczekajcie.
No i co?
I wtedy mrugało sobie.
No.
Tak, pyk, cyk, pyk.
Mrugało. No.
Cyk.
Było zgaszone, były zamknięte drzwi i samo się zapaliło.
No zamknijcie, zamknij tam światło, tam.
Tata, zamknij drzwi.
No zamknij. No.
Teraz to nie.
No i zaraz zobaczymy.
Weź, ja wolę mieć zapalone, ty.
Ja też teraz nie.
Weź, ty.
Ale miejcie zapalone. Ty obstawiaj.
Czemu światła nie macie?
<laughs> Taki strach, ale...
Ej, no zapaliło się, no i co?
No nie zapaliło się.
A z przodu?
No i co, o co ci chodzi? Zgaś. No i tylko będzie siedziała, ty tylko siedź. Się pod latarkę, idziemy tamtędy.
I chłodno jest albo...
Dobrze.
Nie, normalnie.
Tu na sama chcesz iść na pewno.
A tu jaki dół? Jaki dół? No obczaj w ogóle co to jest. Pa. Chodź tu, patrz. Tam, patrz. No. Widzisz, tam byśmy musieli iść, ale jak tam wejść? Ale co to?
To tam bagno może przejść.
Czemu włączyła światło?
No po co jedziesz? A czemu? Co ty robisz?
Coś się stało? Co się stało?
Co ci się stało? No co ci jest?
Siedzę w samochodzie, a tu nagle takie.
No co ty, spieprzamy.
Jo, posrała.
Ale na siedzeniu, proszę cię, weź tam, weź, siedź.
Na czym? Na co się stało?
Głupia jesteś czy jak to?
Ale no poważnie mówisz, no bo ja nie będę.
No nie, nie poważnie. Miałam dyktafon. No, a tu jeszcze kaflak się.
Dobra, możesz przejść już. Wejdź do tyłu.
Cicho.
Czekaj.
No, idź do tyłu.
Cicho, cicho.
O!
Takie to światło w tym co tu było.
To było to. To było coś takiego, jakby ktoś na siedzeniu tak szmyrknął.
Oj, fuck.
To idziemy tam stanąć. No to idziemy tam stanąć.
No.
Nie będziesz siedzieć w samochodzie, zobaczymy coś.
Dobra, odpalaj.
Ale otwórz drzwi, a mistrzu.
To nie było śmieszne.
No proszę. Tylko ty tak śmiałeś. Czemu tylko ty? Może ty idź do lasu z latarką, może ty to będziesz widziała.
Zobaczymy.
Zgaś go sobie.
No i co?
Zgaś. Nie wiem siedzieć.
No.
Zgaś telefon.
Zapal światło, jak chcesz.
Zgaś telefon. Nie, nie zapalę światła, właśnie zgaszone było.
To zostawim samochód sam tu i pójdziemy kawałek, zobaczymy, czy się światło zacznie zapalać.
No dobra.
Ja?
No to zostaw. Ale na zapalonych czy samym? Czy tak?
No zapalonych zostaw.
Na zapalonych?
No?
Na zapalnej, bo będzie kamera działać z tyłu.
Dobra, no to idziemy.
Ale pomysł teraz był dobry.
Kluczyki weź.
No wziąłem, mam, wszystko mam.
To ja sam zasnę szybę?
Weź za szyby. No tak nie do końca, nie? Wszystko zaparowane.
Co tam jest?
Tatusiu?
Widzisz?
Co?
Zobacz tutaj naprzód.
Co jest?
To jest pomazane, miałeś żeś łapę.
Nie, nie, bo takie... Zobacz. Widzisz?
No.
<laughs> To ja.
No i chodź.
Tatusiu, ty jaką...
No, zaraz ci w samochodu wskoczy.
Co? U jego, ty zobacz.
No idę, idę.
Zobacz.
O kurde.
Pokaż, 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 pokaż.
No, o, szyba.
Zobacz, jaki dół jest. Czaisz, majster, zobacz.
Czyli tam coś musi być, trzeba by w dzień iść zobaczyć tam.
Ale jaki dół.
Stoi.
Tym jest pokrzywy walną, nie?
Ale w dzień,
No i gasną światełka, no ale gasną, tak, oczywiście. A nawala ta latarka tu.
Dobra jest, nie?
No cholera. Może gwiazdy jeszcze zobaczę sobie.
Że gwiazdy świecą, nie?
Dobra, tam nic nie ma.
Dobra, kaflak, nie świeć, jak nic nie ma.
I co jest samochodzik z tobą? Ojej. Siedzisz swoim.
A tu napis go out. <laughs>
Tak się nie
No, oni.
No, ale zobacz, jak szyby odparowały.
Ty, a tu ciepło się zrobiło.
Jasne. Mhm.
Jo, tam chłodniej, nie?
Nie.
A jo, ale ciepło.
Tutaj?
Ale ciepło, czaisz?
A tu ciepło.
Ale jak?
<laughs>
To od silnika.
Możliwe bardzo.
Ale gdzie? U góry?
Jo, w powietrzu, nie?
U góry?
W powietrzu?
Gdzie? Ale w którym miejscu?
O, w tym miejscu. Patrz. W głowę normalnie grzeje.
Jest?
No, w tym miejscu tak jakby z góry ciepło waliło.
No to ja zobaczę jeszcze raz.
Słońca nie ma.
Ciu, ciu. Kafle. Co to było? <laughs> Słyszeliście? Gałązki.
Czekaj, no chwila.
Gałązki, bo gałązki usłyszała.
A jo, faktycznie, ale jak?
No.
Ale się zmienia. Co? Czaisz, ale ciepło się robi.
Cześć, cześć, cześć.
Jak powiesz, że jest ciepło, tak teraz racjonalnie powiedz szczerze.
Ja nic nie czuję, naprawdę.
Naprawdę zrobiło się ciepło.
Ale musisz się przestawiać, bo nie.
Nie, naprawdę nic nie czuję.
Ale przed chwilą było naprawdę, raz było ciepło.
A weź ty.
Tutaj w tych miejscach.
To spróbuję.
Co?
A idziesz, Zieliński, tam?
Zaraz.
Co chcesz?
Kinga słyszała, ja wiem, też coś słyszałem.
Ja to słyszałam.
Tą gałąź śmieszną?
No.
Tam coś się złamała, gałązka jakaś.
Chodź tam, w las w prawo.
Jo, już ci poszłem, już ci poszłem.
No to chodź, o ja
No to musi kamera ze mną iść. Jest ciepło
Kamera.
No to idzie, no to tato, co się boisz tego, co ty?
czy nie?
Czego się boisz? To nic nie ma, bajko.
Czekaj, idź za ciepło, jak będzie ci ciepło, idź w tą stronę.
Chodź tu, żeby ci się.
Ale cień tam był. No tam. O, widzisz?
W piątek co robisz?
Piątek, a co?
No, pod namiot tu przyjedziemy sobie zobaczymy, może coś tu będzie.
O, dobra.
No.
To wezmę jakieś grilla tego tam. Od silnika.
Co? Mówiłem, że od silnika, ale to tam też od silnika.
Gdzie?
No tam nie.
Tam
Rowek, żeby...
No nie, no właśnie.
głębiej trzeba było wejść, no tam głębiej by trzeba było wejść.
No w życiu, nie, nie, tam to nie. Ja wiem.
O tak, tam, wiesz co?
Ludzie chyba zamówi się gry.
Aha.
O fuck, teraz to ja słyszałem. A to pękło coś, ej.
Dobra, jedź.
Jak się okazuje, początkowy żart zamienił się w coś niewiarygodnego. W coś, co trudno racjonalnie wytłumaczyć.